Cześć wszystkim, z tej strony Rafał. Słuchajcie, co chciałem powiedzieć. Pewnie każdy z Was już ma ptasznika, skoro pojawił się tu u mnie na kanale, więc nie o tym tutaj dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. A mianowicie o tym, jak tą hodowlę dalej rozwinąć. Od czego chciałbym zacząć? Dzisiaj będziemy przekładać Brachypelma albopilosum do mniejszego trochę opakowania, bo jej terrarium jest po prostu za duże, czy może ona jest za mała. Pokażę, o co chodzi. Tu mamy terrarium. Tu na dole, w tym miejscu, tam siedzi braszka, ale jest ona gdzieś wielkości może takiej, więc terrarium 20 na 20 jest dla niej za duże. A więc co będziemy robić w pierwszej kolejności? No w pierwszej kolejności będziemy na pewno łapać braszkę, tak żeby przełożyć ją na razie do czegoś mniejszego. A jak ją przełożymy do czegoś mniejszego, to wtedy będziemy ją przekładać do innego miejsca, do mniejszego pojemnika. Myślę, że coś takiego wtedy będzie w zupełności wystarczające. Dobra, od czego zaczynamy? Na pewno zaczniemy od usunięcia tego korzonka, pod którym ona sobie tam siedzi na dole. Usunę od razu drugi wystrój, czyli jakiś tam drugi korzonek. I ten strasznie brzydki mech. Zobaczcie, jaki brzydki mech jest. Strasznie brzydki. Ma taki jaskrawy kolor, że no, do mnie nie przemawia w ogóle. Reszta terrarium na pewno pójdzie do wyczyszczenia. Dobra, chwila, ja sobie wezmę tylko pensetę. Dobra, spróbujemy ją wygonić. Potem jakieś tam minimalne zbliżenie zrobimy na nią. O, jest najedzona i to tak solidnie najedzona, więc pewnie nie będzie się chciała zbytnio ruszać. Tak jak myślałem. No chodź, chodź.
Dobra, zrobimy sobie takie małe przybliżenie. Tylko mi fokus złapie. O. Tu jest blaszka, no jest ona wielkości, jak widać, dosyć, dosyć małej. Więc ją będziemy przekładać do innego pojemnika. Na razie ją sobie troszkę zatkamy. O, troszkę jeszcze zrzuciła nam, miała wylinkę w tym terrarium. Dobra, terrarium idzie do czyszczenia. Do tego terrarium trafi Murinus za niedługo. No a teraz zrobimy takie jakieś, powiedzmy, przejściowe też terrarium, przejściowy jakiś pojemnik dla niej. Torf wymieszany z wermikulitem, tak żeby gdzieś tam było utrzymywane, tak żeby gdzieś tam była utrzymywana ta wilgoć. Więc na pewno to sypiemy na spód. Blaszki raczej się nie zakopują, ale lubią na pewno ziemię przegrzebać, więc troszkę ją trzeba będzie ubić. Do tego też wrzucimy jakiś korzonek, na pewno wrzucimy jakiś korzonek, tak myślę. Tylko znajdę coś takiego odpowiedniego, nie za dużego. No, taki korzeń korkowy. Myślę, że jak coś takiego damy, to będzie ok. Coś takiego i tutaj wrzucimy. Nie będę z wystrojem przesadzał, bo nie o to w tym chodzi. To ma być taki przejściowy pojemnik, żeby ona sobie podrosła. Powiedzmy jeszcze tak z dwie wylinki. Dla ozdoby tak dorzucę jej troszeczkę ścinków kory.
No i w sumie myślę, że chyba byłoby tyle. Możemy co najwyżej jeszcze dać jej dla jakiegoś rozróżnienia, czy tam odróżnienia. Możemy zrobić tak, że damy jej jeszcze tutaj gdzieś małego, małego kamyka. Niech sobie ma. No i co? I generalnie braszkę możemy przełożyć. Z braszkami trzeba uważać, bo strasznie lubią wyczesywać włoski. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. No, braszkę sobie przełożymy. Zamkniemy ją sobie. I ona tam będzie w tym pojemniku siedzieć nam już do następnej wylinki, albo może i dwóch. Zobaczymy, a potem przełożymy ją do czegoś większego. Także dobra, ja idę myć terrarium i zaraz będziemy przykładać Murinusa, samiczkę. Dobra, słuchajcie, wróciliśmy. Terrarium, jak widać, wymyte, wyczyszczone. Co chciałbym powiedzieć? Sorry za tak mały kadr. Postaram się w przyszłości robić coś z troszkę większym kadrem. Zaczynamy od torfu. Murinus, ptasznik afrykański. Aczkolwiek nie trzeba mu dawać piasku. Wręcz lepiej, jak jest torf, łatwiej w sumie o utrzymanie wilgoci. Mimo że nie powinna ona być gdzieś tam na jakimś bardzo dużym poziomie. Tu też zrobimy bez przesady. Ja bym w ogóle chciał, żeby pająk gdzieś zrobił gniazdo w bardziej widocznym miejscu, no bo wiadomo, że terrarium będzie przodem, więc jak mi wejdzie tu gdzieś do tyłu, to będzie dosyć kiepsko. Włożę mu to, co miała braszka. To jest jakiś afrykański korzeń. Taki dość, dość twardy, dość, dość fajny. Jakby cię tu dać? Zrobimy coś takiego. Włożymy jeszcze Jakieś dwa kawałki korka, myślę. Wiadomo, coś co bardzo lubię, czyli jakieś tam ścinki drewniane. Sobie to pewnie i tak przekopię. Jakiejś tam troszkę lepszej może kolorystyki, bo ten mech jest straszny. Straszny jest ten mech. Ale nie mam aktualnie nic innego, więc troszkę na rozluźnienie, na rozbicie tej monotonii obrzucam mu to tak. Może to teraz nie wygląda, ale on to przekopie, oplecie pajęczyną, także ja myślę, że ten jaskrawy kolor cały poznika. Wtedy zrobi się troszkę lepiej, troszkę przejrzyściej. Dobra, teraz będziemy brać Murinuska. Już wam go pokażę, staram się przynajmniej, żeby będzie fajnie widać. To jest samiczka Murinusa od Spider's Forge. Polecam. Link będziecie mieć na dole w opisie do nich. Murinus to już nie jest brachypelma, więc nie szturchamy ręką, bo ugryzie, gwarantuję. Nawet taki mały. Są to dosyć agresywne pająki, więc wkładamy go jak najbardziej w bezpieczny sposób. Uważając sposób za bezpieczny, uważam, że należy gilotynkę przymknąć sobie i pinsetą po prostu go otworzyć i poczekać, aż on sobie przejdzie. Mimo że jest to kanał gdzieś tam dla początkujących hodowców, bo też takim jestem, to naprawdę powiem Wam, nie ma się co Murinusa obawiać. Nie jest on aż tak groźny, jak wszyscy go piszą. Są agresywnymi pająkami jak najbardziej, ale jeżeli ktoś ma chociaż trochę oleju w głowie, bez problemu sobie z nimi poradzi.
I Murinus już jest przełożony. Pewnie będą jakieś aktualizacje, będą jakieś update'y z tym Murinusem. Możliwe, że coś się zmieni, że zmienię mu te terrarium na coś mądrzejszego, przynajmniej ten wystrój, tak, jego skromny, który tam ma. Aczkolwiek ja nie lubię, jak wystroju jest za dużo, jak jest przesadzony, więc ja zostawiłem mu tak trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, co on zrobi sobie z tym brzydkim mchem w kolorze nowej zieleni. I w sumie na dzisiaj byłoby tyle. Postaram się to pokazać w ten sposób. Coś więcej zrobimy, jeżeli będą, coś więcej zrobimy w późniejszym terminie. Zrobimy troszkę z lepszym ujęciem na pewno, bo te było naprawdę fatalne, co ja sam widzę, że było fatalne, bo widzicie praktycznie tylko taki skrawek stołu. Także dzięki za oglądanie. Polecam, w tym miejscu gdzieś powinien być czerwony przycisk subskrybuj. Polecam nacisnąć, zostawić łapkę w górę, jeżeli jest taka opcja, jeżeli chociaż trochę się podobało, a na pewno pojawią się następne filmy. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się.